Dobrze już dobrze, nie dajmy się zwariować tej niewiarygodnie zajebistej promce, która oczywiście w żaden sposób nie wpływa na to, jaka jest moja opinia na temat nowego Battlefielda. Ale skoro już ją dostałem i spędziłem w grze te kilkanaście godzin, to chyba wypada, żebym parę słów powiedział o nowym tytule Electronic Arts. Ci, którzy mnie znają, wiedzą doskonale, że jestem bardziej z obozu Koda, jeżeli chodzi o coroczne multiplayerowe strzelaniny, głównie ze względu na fakt, że tam jestem w stanie akurat kogoś trafić, co wcale nie oznacza, że nie miałem ochoty zapoznać się z tym pierwszowojennym F P S-em. Całe szaleństwo zaczęło się już od pierwszego zwiastuna, który prezentował kilkusekundowe urywki z gry utrzymanej w atmosferze zmagań wojennych początku ubiegłego stulecia. Te kilka sekund wystarczyło, żeby rozkręcić hype i zwiastować rychły koniec serii od Activision, która w zasadzie nie jest tak naprawdę konkurencją dla Battlefieldów, bo obie marki żyją przede wszystkim dla swoich ogromnych społeczności, a te są raczej im wierne, co pokazują słupki sprzedaży. W każdym razie oczekiwania wobec tej odsłony były ogromne, zwłaszcza że gracze wreszcie dostali tytuł, którego akcja toczy się w czasach innych niż współczesne, a już tym bardziej dalekich od futurystycznych starć. Oczywiście, jak zawsze mogę się mylić, być może okaże się, że Infinite Warfare będzie komercyjną klapą i wtedy rzeczywiście R I P kod, ale nie chce mi się w to wierzyć. Ale to nie jest wideo o kodzie, tylko o Battlefieldzie. Jak pewnie pamiętacie, dawno temu zrobiłem film o odsłonie oznaczonej numerem trzy, w którym rozpływałem się nad graficznym kunsztem i zajebistością kampanii jednoosobowej, którą zresztą nadal uważam za bardzo interesującą, a jednocześnie próbowałem ukazać swoją bezradność w starciach wieloosobowych, za co do dzisiaj zbieram niezbyt przychylne komentarze. Naturalnie nie ma się co zrażać.
Dobrze, przejdę już lepiej do tej nowej odsłony. Battlefield jeden to gra osadzona w realiach pierwszej wojny światowej, stąd cyfra jeden przy nazwie serii, która opowiada o losach kilku żołnierzy walczących na różnych frontach. Kampania singlowa jest ekstremalnie krótka, bo przejście jej na średnim poziomie trudności zajmuje jakieś pięć godzin, także dla kogoś, kto gra wyłącznie sam, bo nie ma żadnych znajomych, a przy tym wstydzi się strzelać do obcych ludzi, może być to dość rozczarowujący czas, jaki przyjdzie mu spędzić w grze. Natomiast co do samej jakości tych kilku epizodów, to trudno mieć jakiekolwiek zastrzeżenia. Co prawda żaden z nich nie jest połączony z innym, wątki się nie łączą, poza oczywiście faktem, że toczą się podczas tej samej wojny, nie przeplatają się bohaterowie, ani też nie ma wspólnej osi fabularnej. W zasadzie każda z opowieści wprowadza nowego bohatera i w ciągu tych kilkudziesięciu minut opowiada jego krótką historię, która najczęściej zamyka się w obrębie jednej bitwy. I może się wydawać, że takie podejście to chybiony pomysł, że zrobienie pięciu prologów do większych historii nie ma racji bytu, ale z drugiej strony idealnie wpisuje się to w atmosferę gry, która opowiada o zmaganiach wojennych zwykłych ludzi, którzy zostali oderwani od swojej codzienności i wciągnięci w wir walk. I wtedy nabiera to więcej sensu, bo historia opowiadana w Battlefield jeden to nie heroiczny bój jednego człowieka z całą armią Cesarstwa Niemieckiego, by na końcu walczyć z opancerzonym Wilhelmem drugim, a raczej zbiór pojedynczych wydarzeń z życia przypadkowych żołnierzy, którym akurat udało się przeżyć te koszmarne wydarzenia. I właśnie ze względu na atmosferę, która wynika z takiego opowiedzenia fabuły, gra odnosi sukces. I nie mam tu na myśli ani wyników sprzedaży, ani zachwytów recenzentów. Mam tu na myśli odtworzenie tej niedoli, z jaką trzeba było się zmagać w zimnych, wilgotnych okopach. Tę atmosferę robi tu oczywiście oprawa, która jest fenomenalna i tak bardzo sugestywna, że wręcz odczuwałem ten dyskomfort, kiedy musiałem czołgać się swoim panolkiem w błocie. Do tego dochodzi znakomite udźwiękowienie, które zawsze było mocną stroną Battlefieldów, i ta cudowna muzyka, która po współczesnych aranżacjach wróciła do klasycznego brzmienia. Ale jest jedno bardzo poważne ale w tym wszystkim. To ale to fakt, że Battlefield jeden to nadal konsolowa albo komputerowa strzelanina. Oczywiście na tym polu też wszystko działa jak należy, sterowanie w punkt, strzelanie też bez najmniejszych zastrzeżeń. Zresztą nie ma się czemu dziwić, bo po tylu odsłonach trudno, żeby coś nie grało. Natomiast ilość trupów, jaką się za sobą pozostawia, sprawia, że Battlefield jeden z gry, która mogłaby ukazywać wojenne okrucieństwo, która informuje sugestywnymi planszami o tym, ilu ludzi straciło życie w czasie tych dramatycznych wydarzeń, nadal sprowadza się do zabawy w wojnę, w której zabijanie nie jest ostatecznością, a tak naprawdę drogą do uzyskiwania nagród w postaci na przykład skórek na karabiny. I na tym polu Battlefield jeden mnie niestety trochę zawiódł, bo przez chwilę miałem wrażenie, że będą mną targały takie emocje jak na przykład w fenomenalnym Valiant Hearts, Ale po chwili zacząłem strzelać do każdego, kto nawinął się pod celownik. I nie zrozumcie mnie źle, zdaję sobie sprawę, że jest to gra, która ma przede wszystkim bawić i gdyby zrezygnować ze strzelania, zabijania, wysadzania i wszystkich innych elementów, które powodują wzrost adrenaliny, to gra byłaby pewnie po prostu ekstremalnie nudna i domyślam się, że bardzo trudne jest znalezienie takiego kompromisu między przemycaną treścią a elementem zabawowym, żeby żaden z tych elementów nie stracił na swoim wyrazie. Dobrze, koniec już o kampanii dla pojedynczego gracza, czas na parę słów o moim ukochanym multi. Nie wiem dlaczego, ale kompletnie nie umiałem grać w tryby wieloosobowe w Battlefieldach, o czym zresztą próbowałem powiedzieć we wspomnianym nieco wcześniej filmie o Battlefield trzy. I absolutnie nie mogę stwierdzić, że jest to wina samej gry, bo podobnie jak w singlu wszystko tutaj działa jak należy. Ale za każdym razem, kiedy spotykam się oko w oko z przeciwnikiem, to ja jestem tym, który gryzie glebę. Za każdym razem leżę powalony i błagam o litość, której nigdy oczywiście nie dostaję. Nawet kiedy nieświadomy przeciwnik wybiegnie mi pod celownik, to też nie zawsze kończy się to moim triumfem, co doprowadza mnie do autentycznego szału. I to jest dla mnie moment niezwykle frustrujący, który zawsze powoduje, że odbijam się od tej rozgrywki i nie mam już ochoty wracać na pole bitwy, żeby doznawać więcej upokorzeń i kończyć grę gdzieś tam na dole tabeli z ratio na poziomie dwie dziesiąte. Dlatego tym bardziej byłem zaskoczony, że tak ciągnie mnie do grania w tę odsłonę, bo przecież wszystko wygląda tu tak samo jak zawsze. Spotykam kogoś, nerwowo opróżniam magazynek, by po chwili zorientować się, że nic nie trafiło w cel, a sekundę później oglądam zakrwawiony ekran. Ale tym razem nie chcę rozpierdolić o ścianę pada, nie chcę wyrzucić gry z dysku. Grzecznie czekam na resp, uzbrajam swojego medyka i wracam na pole bitwy pomagać tym, którzy najwyraźniej lepiej obchodzą się z karabinami, albo zająć miejsce przy działku przeciwlotniczym i skutecznie zestrzeliwać powietrzną flotę wroga, co zresztą chyba najlepiej mi wychodzi. Nawet w tej chwili, wypowiadając te słowa, myślę o tym, kiedy wreszcie ponownie będę mógł zagrać, kiedy razem ze znajomymi zasiądziemy w siermiężnym czołgu i spróbujemy przejąć jakiś punkt, nie dając się przy tym zbyt szybko wysadzić. Nadal czuję się oczywiście jak mięso armatnie, jak jeden z tych nieszczęśników, którzy trafili w wir walki bez żadnego wojskowego przygotowania. Czuję się tu kompletnie bezużyteczny i nieprzydatny, a jednak bawi mnie to, bo każdy kill, niezależnie od tego, jak bardzo nieporadny, daje mi ogromną satysfakcję, a każdy przejęty punkt sprawia, że czuję się jak prawdziwy bohater. I jest to dla mnie niebywale zaskakujące, że mogę w taki sposób podchodzić do multi w Battlefieldzie. Nie wiem, czy to ta pierwszowojenna atmosfera, czy coś innego, ale gra się w to naprawdę dobrze. Bez względu na wynik jestem w stanie odnaleźć tu radość i zadowolenie, które nigdy nie towarzyszyły mi podczas grania w B F-y. Nie wiem. Może to ta zajebista promka.
Ale tak zupełnie poważnie to mam nadzieję, że nikt nie sądzi, że ze względu na jedną darmową grę zrezygnowałbym z autentyczności swoich opinii, zwłaszcza że nie zamierzam nikogo nakłaniać do zakupu, ponieważ i tak ci, którzy grają w Battlefield od lat, zagrają również w tę odsłonę, a ci, którzy są w drugim obozie, nie będą zainteresowani, tylko czekają na premierę Infinite Warfare.